Co my tutaj mamy? 5 sposobów, jak znaleźć fascynującą kobietę, 11 sposobów na udany, aha, to już mnie nie interesuje. O, jest! 5 sposobów na obniżenie kosztów kredytu. Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie podam Ci 5 sposobów na obniżenie kosztów posiadanego już kredytu hipotecznego i uwierz mi, że oszczędności mogą być naprawdę spore. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. Więc pierwszy sposób to korzystanie z wszelkiego rodzaju wsparcia. A mowa tutaj choćby o wakacjach kredytowych, czy też o tak zwanym funduszu wsparcia. Więcej informacji o tych programach znajdziesz w innych filmach na naszym kanale. I tu od razu pewna uwaga, ponieważ w filmie o wakacjach kredytowych powiedziałem, że będzie można skorzystać z wakacji w maju lub w czerwcu, a okazuje się, że będzie to i w maju, i w czerwcu. Zatem będzie to łącznie 4 miesiące, a nie jak 3, co powiedziałem w poprzednim filmie. A ogólnie to traktuj tego typu pomoc jak odzyskanie części wcześniej zapłaconego podatku. Bo skoro masz kredyt hipoteczny, to musisz mieć zdolność kredytową, a to oznacza, że pracujesz, czyli odprowadzasz podatki. Co więcej, osoby, które kredyt hipoteczny posiadają, zwykle zarabiają więcej, więc i tym samym płacą wyższe podatki. Stąd osobiście nie miałbym żadnych skrupułów, aby z tego typu pomocy korzystać. Policzmy więc, jakie są z tego tytułu oszczędności. A więc w zeszłym tygodniu nagrałem film, do którego link znajdziesz tutaj, a także na dole w opisie tego filmu, gdzie pokazuję, że przy kredycie na 300 tysięcy złotych można w przypadku wakacji kredytowych 2024 zaoszczędzić ponad 12 tysięcy złotych na odsetkach. A w związku z tym, że wakacje kredytowe mogą obejmować 4 miesiące, a nie 3, więc te oszczędności będą jeszcze większe. No więc drugim sposobem, i to na jeszcze większe oszczędności, jest nadpłata kredytu hipotecznego. I tutaj również na naszym kanale znajdziesz więcej filmów na ten temat, choćby ten, który widzisz tutaj, a również na dole w opisie tego filmu. A pokazuje w nim, że nawet niedbała i nieregularna nadpłata potrafi dać ponad 40 tysięcy złotych oszczędności na odsetkach. Jeśli z kolei będziesz osobą cyklicznie nadpłacającą kredyt, to oszczędności mogą iść nawet w setkach tysięcy złotych. Pod wieloma filmami w komentarzu informuję Cię, o ile skróciły się Wasze okresy kredytowania poprzez nadpłaty, za co osobiście bardzo Wam dziękuję. Natomiast abyś to wszystko mógł, czy też mogła obliczyć jeszcze przed dokonaniem takiej nadpłaty, to przygotowałem bezpłatny kalkulator, do którego link znajdziesz na dole w opisie tego filmu. Jeśli chcesz poznać wszelkie możliwości kalkulatora, To po jego ściągnięciu kliknij w baner reklamowy, który wskazuje czarna strzałka, a zostaniesz przeniesiony do filmu, który ów kalkulator omawia. Trzecim sposobem na zmniejszenie kosztów kredytowych jest zweryfikowanie, czy poza ratą nie masz jeszcze jakichś innych kosztów. Takimi kosztami może być choćby opłata za prowadzenie konta, opłata za kartę kredytową, ubezpieczenie nieruchomości, ubezpieczenie na życie itd., itd. A więc po pierwsze, zweryfikuj, czy i ewentualnie jaka jest kara za zerwanie takiego produktu. I po drugie, czy Ty taki produkt w ogóle potrzebujesz, a jeśli tak, to sprawdź, czy jest być może tańsza alternatywa na rynku. Może być też tak, że znajdziesz podobny produkt za tę samą cenę, ale o zdecydowanie szerszym zakresie. W szczególności może to mieć miejsce w przypadku ubezpieczenia na życie, czy też ubezpieczenia nieruchomości. Czwartym już sposobem na obniżenie kosztów będzie sprawdzenie, czy przypadkiem nie warto przenieść posiadanego już kredytu do innego banku, przez co będziesz miał, czy też miała niższe oprocentowanie, a co za tym idzie niższą ratę. Jeśli taka zmiana Cię interesuje, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt taniej niż bezpośrednio w banku. A dodam, że działamy już na terenie całego kraju. Sprawdźmy więc na przykładzie, jakie z tego tytułu mogą być oszczędności. Będziemy w tym celu korzystać ze wspomnianego wcześniej naszego bezpłatnego kalkulatora. A więc po otwarciu kalkulatora należy w polach, które wskazują czarne strzałki, czyli po jednej i drugiej stronie, wpisać dane kredytu. I tak od góry wybieramy ratę równą, wpisujemy kwotę kredytu, czyli przykładowo 300 tysięcy złotych, następnie okres pozostały do spłaty, czyli w naszym przykładzie niech będzie to 300 miesięcy. Dalej po lewej wpisujemy oprocentowanie naszego obecnego kredytu i niech wynosi ono 8% w skali roku. Natomiast po prawej stronie wpisujemy oprocentowanie nowego kredytu i niech będzie to 7% w skali roku. Teraz w ciemnozielonym polu, które wskazuje zielona strzałka, widać, że oszczędności na odsetkach wyniosą ponad 58 tysięcy złotych, czyli całkiem sporo. Oczywiście to jeszcze nie wszystko, ponieważ przy takiej zmianie mogą wystąpić dodatkowe koszty, choćby w postaci opłaty za wcześniejszą spłatę kredytu. Jednak na pocieszenie dodam, że te są już rzadkością. Tak, z ciekawości sprawdziłem i w 200 ostatnich kredytach hipotecznych wykonanych przez naszą firmę pojawiły się one raptem 3 razy.
I to tylko dlatego, że nie dało się wykonać lepszej oferty dla klienta. Inne opłaty, które mogą wystąpić, to wycena i zmiany w księdze wieczystej, ale te zwykle nie przekraczają w sumie 1000 zł. Ale to nadal nie wszystko, ponieważ niższe oprocentowanie oznacza niższą ratę, więc przenosząc kredyt do innego banku można zawnioskować o krótszy okres kredytowania, pozostawiając naszą ratę bez zmian. Zobacz więc teraz na prawą stronę, którą wskazuje czarna strzałka, ponieważ zmieniłem tam okres kredytowania z 300 na 243 miesiące, czyli z 25 lat na nieco ponad 20. Dzięki temu, jak widać w kolumnie L, co również wskazuje pomarańczowa strzałka, rata wynosi nieco ponad 2300 zł, czyli zupełnie tak samo jak po lewej stronie w kolumnie E, czyli w naszym obecnym kredycie z oprocentowaniem 8% w skali roku. Spójrz jednak, co stało się z zyskiem, który ponownie jest w ciemnozielonym polu, a na który to wskazuje zielona strzałka. Wzrósł on z wcześniejszych 58 tysięcy złotych do ponad 132 tysięcy złotych, więc wygląda to wręcz imponująco. A pomyśl teraz, jak owe odsetki spadną, jeśli dałoby się zmienić nasz kredyt na jeszcze niższe oprocentowanie. Kolejnym, czyli już piątym pomysłem na obniżenie kosztów posiadanego kredytu jest zmiana oprocentowania zmiennego na okresowo stałe. Oczywiście takiej zmiany najlepiej dokonać, kiedy oprocentowanie jest niskie. Jest tutaj tylko jeden problem, a mianowicie taki, że słowo niskie jest względne. Przykładowo, jeśli teraz, czyli w marcu 2024 roku, najlepsze oferty są z oprocentowaniem 7% w skali roku, to wydaje się ono wysokie. Gdyby jednak nagle oprocentowanie wzrosło do 12% w skali roku, to zakładam, że niemal wszyscy tęskniliby za tymi drogimi 7%. Stąd też uważam, iż wcale nie jest to takie oczywiste, że oprocentowanie zmienne jest obecnie najlepszą opcją. Co więcej, nawet w tym filmie, który znajdziesz tutaj, a także znajduje się on w opisie tego filmu, udowadniam, że w wielu przypadkach warto wybrać oprocentowanie okresowo stałe. A tak ogólnie, to jeśli interesują Cię filmy z zakresu kredytów hipotecznych, to rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. Tutaj jednak od razu mała dygresja, ponieważ przykładowo zmiana banku pozbawi Cię choćby możliwości skorzystania z wakacji kredytowych 2024. Zatem obniżając sobie koszty kredytu trzeba być bardzo ostrożnym. Dodatkowo w przypadku kredytu hipotecznego bardzo dobrze sprawdza się przysłowie, Że lepiej zapobiegać niż leczyć. Więc jeśli dopiero myślisz o wzięciu kredytu hipotecznego, to bardzo dobrze do pomocy jest wybrać sprawdzonego partnera. Jeśli więc uważasz, że takim jesteśmy, to zapraszam do współpracy. A ja dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny, to tylko Trafnie Inwestuj.